Hej, witam was niezwykle, niezwykle serdecznie już z drugiego odcinka z kariery Milanem. Cóż, dziś zaczynamy od dwóch prawdopodobnie ostatnich transferów w tym odcinku. Dlaczego dwóch? Dlatego, że pan, którego chciałem ściągnąć, mianowicie już go wam pokazuję, czyli Jackson Martinez, niestety uprzedzony zostałem przez Romę, także no niestety ten piłkarz w naszym klubie wystąpi, znaczy no nie wystąpi przynajmniej przez najbliższe pół roku. A kogo w takim razie muszę ściągnąć napastnika, bo Destro no, całego sezonu no, nie wyrobi sam, a dla mnie Cerci czy Menez to nie do końca taki typ napastnika, który powinien być w naszym zespole. Poszukam raczej gościa, który będzie wysoki, będzie potrafił wykończyć główki. Natomiast jeżeli chodzi o prędkość, czy tam tempo, no to za to będą odpowiadać zdecydowanie skrzydłowi. No cóż, dlatego wybór padł na piłkarza, e, na piłkarza Anderlechtu, czyli Aleksandra Mitrovicia. O, właśnie on. No cóż, dla tego piłkarza mm, wydamy dwanaście milionów euro i dorzucimy do tego Filipa Mexesa, który no formę nie ma najlepszej, dlatego pożegnamy się z nim, a my możemy, mamy chociażby wypożyczonego Bocchettiego, który może w tym sezonie pograć, a właściwie druga sprawa. To zostanie nam całkiem sporo w sumie, po tym jak dokonamy już tego transferu, dlatego ściągniemy sobie za dziewiętnaście milionów Rafaela Varana. No cóż, piłkarz Real Madryt. Mam nadzieję, że uda mi się tutaj jeszcze jego mm, pensję wynagrodzić. Także damy im dziewiętnaście milionów i poczekamy na to, jak zareaguje klub z Madrytu. Mam nadzieję, że się zgodzą i nie będą robili jakichś e, sporych problemów, bo w innym przypadku może być ciężko e, zatrudnić tego piłkarza. Ok, oferta przyjęta, jak widzicie, także za dziewiętnaście milionów trafi do nas ten zawodnik. To będzie zdecydowanie kluczowy. sto tysięcy, cztery lata. Prawdopodobnie będę musiał troszeczkę to podwyższyć, dlatego że mm, no wiadomo, Varane pewnie nie będzie chciał odchodzić z Realu tak łatwo, ale zobaczymy. Może potraktuje taką ciekawą przygodę, może od zawsze chciał mieszkać we Włoszech, nie wiem. Okej, co my tu mamy? Panie trenerze, pomyślałem, że może pokusi się pan na drobny eksperyment ze składem i da mi szansę zagrania. Hmm. Teoretycznie, no możemy wyjść w tym meczu nieco gorszą drużyną, no ale przede wszystkim to ja muszę tutaj ustawić takie stroje, żeby było widać, e, kto jest kim, żeby się nie powtórzyła sytuacja z poprzedniego odcinka, bo to było naprawdę nieprzyjemne wydarzenie akurat. No cóż, także Mastani zdecydowanie wyjdzie sobie w pierwszym składzie. Czy on nie, nie zupgrade'ował, upgrade'ował się już o jeden? Sciglio chyba też. Okej. Jak dalej w takim tempie pójdzie, to może być naprawdę e, sympatyczna drużyna. Dobra, także o, ten też się podwyższył o jeden na sto procent, bo pamiętam, że Boluli zaczynał sześćdziesiąt pięć, tak samo Poli, kurczę, ale, ale sporo e, do przodu wszyscy poszli. Okej, także tutaj wymienimy sobie w stu procentach może e, naszą drużynę na mecz z Stuttgartem. No właśnie, tylko teraz ta pozycja napastnika to jest problem, tylko Destro niestety musi zagrać jeszcze, znaczy niestety, no po prostu musi zagrać jeszcze raz, no nie ma innego wyjścia. Jeżeli chodzi o lewą obronę, to tutaj wpuścimy Armero na środku obrony Bocchetti z Sarem i Szara zdejmiemy i w jego miejsce wpuścimy jakiegoś defensywnego pomocnika. W sumie to może niech będzie ten e, Saul właśnie. I Bocchettiego damy w, te, o, w ten sposób ustawimy. I tu możemy dać sobie w takim przypadku jeszcze jednego środkowego pomocnika, który będzie boli akurat w tym przypadku. No, dlaczego by w sumie Poli mógł, nie mógłby sobie zagrać właśnie w tym, w tym meczu. No i damy szansę zadebiutować też Hysajowi. Zobaczymy, jak zaprezentuje się nasz nowy nabytek. Bramkarza akurat zmienić nie będę, bo on no, bardzo chyba się to akurat nie wymęczył, jeżeli chodzi o energię. Cóż, Bozor może usiąść na ławce. Hmm. Tutaj Suso miał dosyć niską formę, więc też sobie zajdzie. Chociaż nie, no może powinienem dać mu szansę się odbudować. Także no tutaj jeszcze paru panów będzie musiało poczekać zdecydowanie na swój... O, Boluliego bym w sumie też chciał wpuścić, to może zamiast Szara. O, w ten sposób. Okej, no to co? Przechodzimy w takim razie już do meczu i miejmy nadzieję, że tym razem uda już się w końcu wygrać. Jesteśmy już na stadionie. Za chwilkę rozpocznie się to spotkanie. Naprawdę na początku nie działo się nic i dopiero w czterdziestej piątej minucie, jak zresztą sami zobaczycie, został oddany pierwszy, to znaczy <laughs> pierwszy strzał w tym meczu. Także no naprawdę bardzo otwarty mecz jak na sparring. To było dość wyjątkowe, ale przynajmniej mogliśmy sobie spokojnie potrenować grę w obronie, a to akurat mm, powinno się już akurat w sezonie przydać. A teraz na pięćdziesiąta pierwsza, druga połowa już nieco na szczęście bardziej aktywna. Bonaventura miał swoją okazję, uderzył, ale trafił niestety tylko w słupek. Trzy minuty później zobaczyliśmy kolejną akcję w wykonaniu naszej drużyny. Tutaj Poli fajnie zagrał do Destro. Destro przytrzymał piłkę, uderzył z mniej więcej szesnastu siedemnastu metrów, no i wpakował piłkę do siatki. Prowadzimy jeden do zera. W minucie sześćdziesiątej szóstej zobaczyliśmy akcję w wykonaniu Stuttgartu. Tutaj Genter do Maxima, no i piłkarz reprezentacji Rumunii próbował, ale na szczęście też nie trafił. W osiemdziesiąta tym razem tutaj wrzutka na Maxima wybita, no i wychodzimy z kontratakiem. Tutaj dobra piłka do Destro, Destro poczekał, bo tam Suso na dole już biegł. Obrońca no niestety w pojedynku jeden na dwóch szans nie miał. No i tutaj Suso strzela i wychodzimy na prowadzenie dwa do zera. To jeszcze nie koniec emocji w tym spotkaniu. Zobaczyliśmy jeszcze na akcję w minucie osiemdziesiątej dziewiątej. Po raz kolejny Suso po tej bramce bardzo się ożywił, strzela, ale tym razem nie trafił. No i w tym meczu więcej już się nic nie działo. Na szczęście tym razem już nieco lepszy rezultat. Przeciwnicy nie oddali żadnego celnego strzału. My oddaliśmy trzy, z czego dwa bramki, także bardzo to akurat cieszący fakt. No, miejmy nadzieję, że taka forma, z taką formą uda się utrzymać. Nieco to może dokładność podań nieco wypada poprawić, no bo cienko to wypada, jak tylko siedemdziesiąt siedem procent. Jak pozostałe włoskie drużyny, no porażka, remis i zwycięstwo, także do wyboru, do koloru. No i zostało nam ostatnie spotkanie z Getafe. No i tutaj Markowicz przyjął kontrakt.
Może też mu zaproponuję trzydzieści pięć tysięcy, cztery lata i ważny zawodnik, bo oni z Destro prawdopodobnie będą występowali po prostu jakoś tak mniej więcej na przemian. Okej, tutaj Mastali nam dziękuję za to, że mógł wystąpić. A? O, o. No nie, no dobra, w takim razie po prostu muszę dać mm, Varanowi lepszy kontrakt. Ojej, dziewięć tysięcy mi brakuje. To, to musimy to akurat zmienić lekko. Ojej, czy mi teraz starczy? dziewiętnaście, tutaj dwanaście na transfer. Tak, to spokojnie starczy. Dobra, to musimy tylko zrobić w ten sposób. Tutaj wrócić szybko do tej wiadomości. No i dajmy mu na razie sto dwadzieścia pięć tysięcy. Może to, albo sto dwadzieścia tysięcy, niech będzie, nie, nie szalejmy. Zobaczmy, czy może to spowoduje, że będzie bardziej zainteresowany zmianą barw swoich klubowych. Ale raczej niestety nam ostatni mecz jeszcze nie zostanie, no, no nie zdąży. Natomiast Mitrovicia mamy już, dlatego myślę, że wystąpi on już w pierwszym składzie, że można było go e, sprawdzić od razu, jak prezentuje się, się no, wraz ze swoimi nowymi kolegami. Ok, także teraz ustawmy szybko, jakby to wyglądało, jakby wyglądała taka ostateczna drużyna. Hmm, kogo by tu wyrzucić z ławki teraz? To jest dobre pytanie. Van Hinkela myślę, że no jednak mimo wszystko wolę stawiać na piłkarzy, którzy zostaną ze mną dłużej niż tylko na jeden sezon. Van Hinkel może sobie tu na razie posiedzieć. Ok, i to tak będzie wyglądała taka wyjściowa jedenastka, a po prostu będziemy sobie po prostu na każdy mecz edytować na potrzeby danego meczu. I tyle. Ok, macie jakieś białe stroje? Nie, macie żółte, no to mogą być te niebieskie już w takim razie. Tym razem gramy na San Siro, więc w końcu odwiedzamy nasz stadion. Miejmy nadzieję, że tym razem już na, no żeby no, nie zawieść kibiców i tym razem po raz kolejny wygrać. Ok, także teraz tak, Destro zejdzie na pewno i wejdzie w jego miejsce oczywiście Mitrović i myślę, że to na tyle byłoby bez zmian, chociaż Bonaventura nie zaprezentował się najgo... <coughs> Przepraszam bardzo, najgorzej. Ale czy teraz, czy chcemy go zmieniać aż tak, żeby El Shaarawy... No i ten mur mnie trochę martwi, że ma cały czas formę w dół, a ja za bardzo na lewych obrońców tutaj no nie mam poza nim, bo tutaj no niby jest Armero, jest też niby Albert, Albertazzi, ale no chciałbym, żeby to mur był tym numer jeden w naszym klubie. No dobra, także to na tyle, a my przechodzimy sobie do kolejnego spotkania. Nadszedł czas, żeby rozpocząć nasz ostatni sparring przedsezonowy. Miejmy nadzieję, że drużyna zaprezentuje się bardzo dobrze, no bo wypadałoby przed sezonem uspokoić kibiców i pokazać, że jesteśmy w formie. To dziesiąta. No i Mitrović do Tielemana, on uderza, ale nad poprzeczką. Minuta trzydziesta trzecia tym razem w ataku będzie drużyna naszego przeciwnika, tutaj Joda z Sarabią, Sarabia do Diawary, no i Baba tutaj na szczęście został powstrzymany przez Kufeta. Kolejna akcja to czterdziesta pierwsza, po raz kolejny przeciwnicy tutaj dosyć mm, często nas atakowali, byli zdecydowanie stroną przeważającą. Strzał, ale tylko słupek. Druga połowa teraz, to siedemdziesiąta szósta.
Tutaj w ataku po raz kolejny piłkarze hiszpańscy. Pedro Leon zagrywa do Diawary, Diawara odwrócił się, uderzył, ale no nie wiem jak, ale nie trafił. To osiemdziesiąta czwarta. No cóż, Menes zagrywa do Deschigdio, Deschigdio na skrzydle zagrywa do Mitrovicia, no i niewykorzystane okazje się mszczą. Mamy gola i wygrywamy w tym meczu jeden do zera. Jeszcze jedną akcję zobaczymy w minucie dziewięćdziesiątej, no ale tam akurat taki mały spoiler, już nic się nie wydarzy, dlatego wynik się nie zmieni, jeden do zera.
Menes. Dośrodkowanie. No w tej akcji do szczęścia.
Ostatni już sparing również zakończony zwycięstwem, no jednak wydaje mi się, że tutaj troszeczkę szczęścia było. Oddaliśmy jeden strzał celny, który zakończył się właśnie golem, a nasi rywale mieli też dosyć sporo groźnych okazji, ale na szczęście no nie udało im się żadnej z tych sytuacji wykorzystać. No to co, lecimy dalej w takim razie. Czekamy na decyzję Varana, czy może teraz będzie zainteresowany dołączeniem do naszej drużyny. Mam nadzieję, że tak. Nie, dalej jest niechętny. To dam mu może sto, sto czterdzieści tysięcy. No kurczę, już więcej... Dobra, ale wtedy na kontrakt na pięć lat. Już więcej, to kurczę, no nie mogę. No, będą straszne dysproporcje w, w, w płacach w drużynie. Mam nadzieję, że się reszta nie obrazi o to, że Varane będzie... O, teraz się zgodził, no proszę bardzo. Nagle kraj mu się spodobał. Jak to? Jak to jednak... Mm, wszystko, wszystko może się szybko zmienić. Okej, no to mamy Varana w naszej drużynie. Oj, czekajcie, mi się coś komunikat na monitorze pojawił. Okej, już wyłączony. Kogo by tutaj wyrzucić w takim razie z ławki dla rezerwowych? No tutaj im ciężko kogokolwiek wyrzucić, ale na pewno do pierwszego składu wyląduje on w miejsce Alexa. Chyba że ktoś tu jest zmęczony. Nie, wszystko jest w porządku. Więc w ten sposób. O, Aleksowi się podwyższyło o jeden, wow. Mimo że ma trzydzieści dwa lata, to proszę bardzo, cały czas e, rozwój pełną parą. No nieźle. Także może od czasu do czasu również będzie miał szansę wystąpić. Okej, tylko że w takim razie Francuz wystąpi na środku obrony i Rami z Szarem. Czekajcie, który jest tutaj z panów? E, przyspieszenie siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt dziewięć i sześćdziesiąt. To Rami będzie w takim razie na środku, a Varane z Szarem będą występować po bokach. No i co? Już za dwa, trzy tygodnie, o, te wiadomości przy okazji usunę, czeka nas pierwsza kolejka. Naszym rywalem, jeżeli dobrze pamiętam, Lazio Rzym. Także wyzwanie od razu bardzo trudne, ale mam nadzieję, że uda się całkiem nieźle zadebiutować. Nie wiem, na którym stadionie zaczynamy. Mam nadzieję, że na naszym. Czy to w ogóle w tym miesiącu? Tak, trzydziestego pierwszego sierpnia idealnie. Mamy ofertę transferową na Cerciego za jedenaście milionów.
Hmm. Ale myślę, że Cerci akurat może mi się przydać, więc odrzucam ofertę. Jako rezerwowy, co prawda, ale może w styczniu teraz nie chcę już się bawić w jakiekolwiek e, ściąganie kolejnych zawodników nowych, bo no mówiąc szczerze, no nie mam za bardzo już pomysłu, na kogo mógłbym na prawe skrzydło ściągnąć tak na teraz. De Sciglio. De Sciglio nie jest w pierwszym składzie? Jest, o co chodzi? Czekajcie, zerknę właściwie o co chodzi. Tutaj oczywiście dotyczący skautów, najbliższy mecz. No, okej, to po prostu, tylko się ma nadzieję, że go nie wyrzucę z tego składu. No ja również nie. Że mam nadzieję, że nie wyleci on z powodu jakiejś kontuzji, gramy u siebie. Także tutaj, no koniecznie musimy wygrać. Zobaczmy sobie może jeszcze tak na szybko. A nie, dzisiaj nikt poza, poza naszą drużyną nie gra. Czy chciałbym tutaj jeszcze coś pozmieniać? Destro czy... Ojejku, Destro czy Mitrović? Destro ma formę wzwyż. Mm. No, zagram Mitroviciem. Super wrażenie na mnie zrobił w tym meczu towarzyskim, dlatego właśnie on wyjdzie w pierwszym składzie, a tutaj raczej już nic się będę więcej zmieniał, jeżeli chodzi o resztę. Chociaż może Bonaventurę? Mm. Nie, El Shaarawy zostanie, Menez też, pomoc może być, obrona również. No to przechodzimy w takim razie do pierwszego meczu ligowego. Miejmy nadzieję zakończonego zdobyciem trzech punktów. Serie A, sezon dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście. Pora zacząć. Jesteśmy na San Siro. Milan Lazio. Wiele emocji przed wami. A teraz skrót z tego spotkania. Zaczynamy od minuty drugiej, ale wcześniej fantastyczna oprawa przygotowana przez naszych kibiców. No wyglądało to niesamowicie na jeszcze tak pięknej arenie jak San Siro. Doskonałe połączenie. I to druga tej basta. Wszedł w pole karne, oszukał trzech obrońców, uderzył, ale tuż obok słupka. trzydziesta pierwsza tym razem. Tutaj Montolivo ma swoją okazję, uderza, ale bramkarz broni. To trzydziesta ósma tym razem. Rzut rożny dla naszych przeciwników. Wyłapany, czy wy, wyjaśniony przez naszego obrońcę, o może w ten sposób. El Shaarawy zagrywa piłkę prostopadłą do Mitrovicia, ten ogrywa De Vrija, no naprawdę banalny sposób, popędził na bramkę, no i Serb w takiej sytuacji nie zwykł marnować. I mamy gola na jeden do zera, prowadzimy, jak na razie to trzy punkty pozostają w Mediolanie. To tyle, jeżeli chodzi o pierwszą połowę. W drugiej połowie pierwszą akcję zobaczyliśmy w minucie pięćdziesiątej czwartej. Tutaj Radu przejął piłkę, zagrywa do Parolo. Ten uderzył, ale bramkarz bez większych problemów spokojnie złapał piłkę w ręce. Teraz wrzutka ten do Candrevy. No niestety bramkarz nie, nie zachował się tym razem najlepiej. Scuffet powinien to chyba wyłapać, no ale tak się nie stało. Ale na szczęście na pustą bramkę Candreva nie trafił. To siedemdziesiąta czwarta, tutaj fajna akcja. Parolo już w polu karnym strzela, Scuffet idealnie pod nogi Mirosława Klosego, który strzela gola, doprowadza do remisu jeden do jednego mamy w tym momencie. To osiemdziesiąta druga. Teraz Felipe Anderson na skrzydle. Tutaj będzie kolejna próba Parolo. Bardzo dobry występ tego piłkarza, ale na szczęście Scuffet broni. I już więcej w tym meczu się nie działo.
Na rozpoczęcie ligi remis jeden do jednego, szkoda, bo w ostatniej akcji w sumie mogliśmy strzelić nawet bramkę, ale niestety wracający Montolivo, który doznał kontuzji, swoją drogą doznał kontuzji wybiegając sam na sam, ja mu podaję, nagle się przewraca, więc obrońca przejął sobie piłkę, potem wracając przeszkodził naszemu zawodnikowi, który wychodził sam na sam, także no troszeczkę wyglądało tak, jakby chciał zasabotować tutaj no, nasze zwycięstwo, ale trudno. Cieszy mnie przede wszystkim postawa Mitrovicia, no i Scuffeta, który został piłkarzem meczu swoją drogą. Naprawdę bardzo ładnie bronił, szkoda tej straconej bramki, bo mogliśmy utrzymać to zwycięstwo, no ale niestety komputer czasami rozgrywa te swoje akcje tak szybko, że no tego się zatrzymać niestety nie da. O, Vidal odszedł do City, także bardzo pozytywnie. No, jest to bardzo dobry piłkarz, więc jeżeli im dalej od nas, tym w sumie lepiej. O, okej. Edera sobie kupiło. E, to jest, to jest Cagliari, jeżeli się nie mylę. Nie wiem, czy to jest podpisane, czy nie. Hmm, chyba tak. Tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że nie popełnią jakiejś głupiej gafy, ale z czasem będzie, będę się tej ligi włoskiej coraz lepiej uczył. O, to na pewno jest Cesena, to wiem. To akurat kojarzę, bo już jak do tej pory udało mi się prowadzić ten zespół. Także bardzo sympatycznie. O, a Szabar tam wylądował. Bardzo fajny zresztą mm, holenderski napastnik, którym nawet sobie pogrywałem w FIFA dwanaście, nim właśnie w karierze tam akurat nie rozwinął mi się najlepiej, ale, ale może im no akurat się to uda. No cóż, w tym odcinku to już będzie na tyle. W następnym zobaczmy sobie, co nas czeka. Czekają nas cztery mecze, w tym mecz z Juventusem. Wow. Jeszcze szybki rzut okiem może na tabelę. O, niestety na jedenastym miejscu jesteśmy tutaj bardzo przeciętnie. No ale tracimy tylko dwa punkty do, do liderów, z tym, że na przykład Juventus przegrał swój mecz, Napoli także przegrało, a Inter, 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 gdzie jest Inter? A Inter też przegrał swój mecz, no proszę bardzo, także jak na razie wszyscy faworyci przegrywają, nie tylko my. A Roma? Roma chyba też remis, tak? Nie, Roma akurat wygrała swój mecz, no trudno. Akurat tutaj może Martinez strzelił tą bramkę na wagę zwycięstwa. Co zrobić? No, no, akurat teraz już nic nie poradzę, wyprzedzili mnie w tym transferze. Trudno. No dobra, także w tym odcinku to będzie tyle. Dzięki wielkie, że zostaliście ze mną do końca. Na razie i cześć.